Mela wchodzi na każdą imprezę, może sobie wejść za darmo, bo wygrała teleturniej, w którym na główną nagrodę można było wygrać nieskończony los na loterię. Mela wchodzi na każdą imprezę za darmo. I jest królową każdej dyskoteki, bo chodzi na 100 dziennie. Bo chodzi na 100 dziennie, dziennie. Mela jest królową każdej dyskoteki, bo chodzi na 100 dziennie, dziennie. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Idę na każdą imprezę, jest królową balu, zawsze jest królową balu. Wygrała już 100 imprez, tysiąc, tysięcy, tysięcy. Mela jest królową balu, królową balu, balu. Królową balu. Idę na imprezę, wygrywam 100, 5 sekund, tak dobrze tańczę, bo chodzi na 100 imprez dziennie i potrafi tak tańczyć jak nikt, bo Mela chodzi na 100 imprez dziennie i potrafi tańczyć jak nikt. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Idę na imprezę, wygrywam ją, jestem królową balu, balu. Idę na imprezę, wygrywam ją, bo jestem królową balu, balu. Poszłam już na imprezę z 1000, no i wygrałam jej. Wyginam śmiało ciało, melowe mało, mało. Wyginam śmiało ciało, mało, mało. Mela nie umie tak tańczyć, wyginam śmiało, że nie wiesz, nie wiecie jak. Nie umiem tego umieć na nagraniu, bo o 3 w nocy widzę ją na balu. Wygina śmiało ciało, śmiało ciało, ciało, no i wygrywa cały bal. Mela tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona!